Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan.
Pole polem, ale dzisiaj nie o polu. Sakwy. Nabyłem drogą kupna. Sakwy dwudziestopięciolitrowe. Czy mogę je pochwalić? Mogę. Po pięciu kilometrach nie odpadły. Tyle na dzisiaj mogę opowiedzieć, bo dopiero co je założyłem. Wyglądają fajnie, są pojemne, mieszczą spokojnie kask i inne badziewia, których jeszcze nie chowałem do środka. Wygląda to bardzo solidnie, nie miałem żadnych problemów z montażem. Czy polecę? Nie mam zielonego pojęcia, bo dopiero co je założyłem. Jeszcze oczywiście kupiłem bagażnik i takie wzmocnienia, które widać z boku, żeby sakwy nie obijały się o koło i nie latały na prawo i lewo na zakrętach. Bagażnik też solidnie wygląda. Wzmocnienia są plastikowe, jak i całość, oczywiście plus aluminium. Ma być lekko, ma być wytrzymało. Mam nadzieję, że nie zawiedzie żadna z tych części. Obydwie sakwy można ściągnąć, założyć pasek i założyć sobie na ramię. I pójść gdzieś bez roweru. A cenna zawartość tych sakw nie zniknie w tajemniczych okolicznościach.